Siema, z tej strony Agis, który ma kacar i dzisiaj mam dla was historyjkę, w której ja jestem takim punktem głównym, więc będzie ciekawie. Znaczy mam parę historyjek jeszcze z moim kolegą idiotą, tylko problem jest taki, że one są drogie, dlatego teraz, żeby się odbić hajsem z YouTube'a, opowiadam coś o mnie. To jest kurde plan. Ja wiele razy mi ogólnie mówiono, czy na przykład Bil0n mi mówił, że ja tam mam web do biznesów i to jest właśnie ten kurde biznes model, taki trzeba mieć, to wiecie, tak to się robi. No, także przejdźmy do historyjki. To też jest z kolei taka szkolna, czyli tam byłem sobie w szkole i tak dalej, sobie siedziałem. Jeżeli ogólnie chodzi o mnie i o szkołę, to no cóż, nie byliśmy przyjaciółmi. Znaczy ja ogólnie się nie uczyłem tym zbytnio dużo, nigdy w zasadzie się na testy nie uczyłem, bo wszystko zapamiętywałem z lekcji. No i dlatego, że nigdy się na testy nie uczyłem, to jakby nie musiałem w ogóle sobie robić notatek, dlatego że no cóż, no po co mi notatki, skoro i tak tam nie będę zaglądał, więc spędzałem w zasadzie większość jakichś tam lekcji siedząc sobie gdzieś tam przy mojej ławce i tak chillując się w zasadzie. No i niektórzy nauczyciele to rozumieli, w sumie niektórzy nauczyciele tego nie rozumieli, a niektórzy rozumieli, ale coś tam mówili. No i w każdym razie, cóż, wiecie, no jak się tak chilluje, to co tam można robić wielkiego? Czasami się tam zobaczy na telefon, czasami się coś porysuje tam w zeszycie. Znaczy ja ogólnie jak nie miałem nic do roboty na lekcji, to często też pisałem skrypty w zeszycie, no i to może tak brzmieć troszeczkę debilnie, no bo agis, no jak ty piszesz skrypty w zeszycie, skoro skrypty wymagają z reguły kompilacji albo chociażby zapisania pliku, żeby to egzekwować, no ale hej, no whatever. Pisałem sobie skrypty na lekcji, ponieważ czasami w tej całej nudzie na lekcji po prostu przyszedł mi pomysł na rozwiązanie jakiegoś problemu i sobie go w ten sposób zapisywałem w zeszycie. Nie musiałem zwracać uwagi na syntaks czy tak dalej, no bo wiadomo, nie ma kompilatora czy compilera, to jeden pies. Nie wiem czemu, ale ostatnio strasznie mam taki nawyk, że portuję angielskie słowa do języka polskiego, co jest strasznie retarded i to tak troszeczkę głupio brzmi, no nie wiem, w sumie nie ma na to rozwiązania, znaczy chyba jest. Możecie mnie na przykład zepchnąć z mostu, także jeżeli ktoś tam, nie wiecie, propsuje takie rozwiązanie, to wiecie, propsik. No ale jednak czasami mam te chwile, kiedy się chilluję i nie piszę kodu, no bo ile można, przecież tam nie zawsze będę miał jakiś idealny pomysł na rozwiązanie problemu jakiegoś, a pisanie kodu tylko po to, żeby pisać, też się mija z celem, prawda? Jeżeli chodzi ogólnie o filmiki na temat programowania, to mam zamiar zrobić jakieś tam pogadanki na ten temat. Dlatego, że dosłownie, nie wiem, tak co trzecia wiadomość od was, którą dostaję, tam zawiera jakieś tam pytanie odnośnie programowania, że agis co zrobić odnośnie programowania, czy agis coś tam tego i po prostu myślę, że jak zrobię taki filmik, to odpowiem na te wszystkie wiadomości tak zarazem. No i mam ogólnie taki nawyk, że często właśnie jak się chilluję w szkole, czy gdzieś tam indziej, szczególnie w szkole, bo w szkole mieliśmy zakaz telefonów, więc ja ogólnie miałem taki trik, że no telefon sobie miałem gdzieś tam w kieszeni i ogólnie słuchawkę sobie przez rękaw do ucha wsadzałem kapa. Znaczy jakkolwiek to brzmi, po prostu wiecie, przez rękaw sobie przeprowadzacie kabel i wtedy macie po prostu w rękawie słuchawkę i sobie tak przystawiacie rękę do ucha i wtedy takie super stealthy, nikt tego nie widzi, prawda? I właśnie to jest takie rozwiązanie. No jednak to troszeczkę dziwnie czasami wygląda. Szczególnie jeżeli o mnie chodzi, właśnie w takim momencie jak sobie słuchałem muzyki, to nie wiem Zbytnio gdzie się patrzeć, prawda? Nie będę patrzył nauczycielowi prosto w oczy, bo wiecie, busted, kapa, a nie wiem, gdzie po prostu pójść z moimi oczami, więc patrzę się na dół. No i tego właśnie pewnego dnia mieliśmy tam jakąś lekcję angielskiego, z tego co pamiętam, no to na lekcji angielskiego już totalnie miałem wywalkę w sumie, bo ja jestem no dosyć dobry z angielskiego i w ogóle tam nie musiałem się ani uczyć, ani słuchać jakoś, także totalna wylewka już w tym momencie. No i tak się składa, że na tej lekcji właśnie była ona prowadzona przez naszego takiego wychowawcę. Wtedy tam to jest ten taki nauczyciel najlepszy, jakiego chyba w szkole miałem, więc no super typek ogólnie, prawda? No i on właśnie wiedział, że ja z angielskiego jestem całkiem dobry, więc on mnie tam nie ruszał zbytnio, w sensie tam wiecie, nie pytał mnie, co to jest what do you do, czy coś takiego, tylko po prostu mnie tam zostawiał i pozwalał mi się chillować. Ale tego dnia jakoś właśnie mu to chillowanie przeszkadzało, więc on tak mnie tak co chwilę zaczepiał, że Kacpi, Kacpi, chodź tutaj, chodź, chodź pod stół, kapa, nie mówił czegoś takiego, ale tam co chwilę coś tam robił, że Kacpi, weź, chodź do tablicy, albo Kacpi, przynieś to, albo Kacpi, zrób tamto. No i ja sobie mówię, kurde, tak shit man, no troszeczkę mi to przeszkadzać zaczyna, dlatego że mówię, no te zadania są za łatwe dla mnie, to jest oczywiste, więc albo dajesz mi coś trudniejszego, albo po prostu mnie zostawisz, bo skoro i tak wiemy, że będę miał najlepszą ocenę na koniec roku, to możesz mnie zostawić, tak? Ale on, kurde, teraz tego dnia, kurde, śmieszek klasowy się z niego zrobił i on po prostu nie chciał przestać mnie trollować przez całe te lekcje, a tam chyba były 2 czy 3 lekcje pod rząd, więc naprawdę musieliśmy sobie posiedzieć w jednej klasie, więc to było ciekawe. No i ja sobie w którymś momencie mówię, fuck that, jak będzie teraz mnie tam ogólnie wołał, to ja nigdzie nie idę, taki full rebel mode, no i ogólnie tak sobie siedziałem, on coś tam mnie wołał, mówię, fuck that, nie, nie idę, stary, weź, sam sobie to zrób, co nie? No i ogólnie on tak mówi do mnie, Kacpi, Kacpi, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź do tablicy. Po prostu przestałem reagować na to, co on do mnie mówi. W sumie to było teraz, jak na to patrzę, tak troszeczkę bez sensu, no ale wtedy byłem, wiecie, taki nastolatek, kurde, hej, taki hip, full rebel, więc po prostu sobie nie chodziłem tam, bo mówię, no przecież grałem w WoWa, to wiem, co to jest angielski, lel. No i w tym momencie ten naprawdę nauczyciel zmienił się w prawdziwego trolla, bo tak po prostu rzucił taki żarcik, który upokorzył mnie przed klasą na resztę dnia. No i ten żarcik był mniej więcej taki, on tam ogólnie mówi, no wiecie, Kacpi teraz nie podejdzie do tablicy, dlatego że patrzy się tam w dół, bo tam na dole ma taki problem, tylko tak się składa, że ten problem jest taki mały, więc zaraz skończy i podejdzie do tablicy. Czyli on w tym momencie zasugerował dwie rzeczy. Jedna, że mój berlinek jest mały, a to nie jest prawda, bo mój berlinek to jest kurde ogóras taki, że takiego jeszcze nie widzieliście, a dwa, że podlewałem mojego berlinka płynem do chłodnicy, co też nie jest prawdą, bo ja takich rzeczy nie robię podczas lekcji. Te anegdotki w filmach przybierają na sile, no bo w sumie co chwilę mamy jakieś tam podlej berlinka, albo wiesz, zmarszcz Freda, albo wiesz, obierz ogóra, kapa, nie no, coś takiego i myślę, że zaraz spokojnie będziemy mogli się komunikować szyfrem i nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. W każdym razie ten nauczyciel strzelił taki żarcik, że ja zaraz kończę marszczyć Freda tam pod stołem i zaraz będę tutaj brał udział w lekcji, no i w tym momencie oczywiście cała klasa wpadła w śmiech, a ja tutaj troszeczkę się zarumieniłem, no bo naprawdę nie było mi do śmiechu w tym momencie. Nie no, kurde, łyso mi było, nie no bo wiadomo, to jest nauczyciel, kurde, więc po prostu zastanówcie się nad tym, jak na to odpowiedzieć, jak was nauczyciel disuje, co mu powiesz, ten papało chodź na solo? No chyba nie do końca, prawda, więc no nie wiadomo zbytnio, jak na to zareagować. Moja reakcja na to była taka dosyć Letka, po prostu się tak głupio patrzyłem i totalnie nic nie mówiłem, dlatego że to jest nauczyciel, wiecie, a ja ogólnie mam taką regułę, że albo disuję kogoś tak na twardo, wiecie, tak samiec X alfa, albo po prostu nie disuję nikogo w ogóle, bo nie widzę w tym sensu. No i w tym momencie nie widzę w tym sensu akurat dlatego, bo wiecie, zdisuję go, co nie, to jeszcze głupi śmieszek pewnie mi da to jakąś karę pieniężną, albo wylecę ze szkoły, albo będę musiał pucować faję pod biurkiem, więc tego też nie chcemy. Teraz w sumie jak tutaj to przesłuchałem, to pomyślałem sobie, że muszę kiedyś spróbować wypucować faję, wiecie, może wtedy się tak kurde taki bardziej basowy głos dostaje, a ja w sumie zawsze chciałem zostać lektorem, więc chyba czas się wziąć do roboty, kapa, nie no, oczywiście kapa tutaj, żeby nie było. No i to właśnie, drodzy widzowie, była taka historyjka, jak agis się rumieni w szkole z dwóch powodów, bo ma małą faję i szybko marszczy Freda pod stołem na lekcji, kapa. Nie, ale naprawdę, nie marszczyłem Freda w szkole, a szczególnie nie w klasie, także whatever, nie ja, nie, co złego to nie ja, oczywiście, że nie, no jak to kurde. I od tej pory zawsze będę wiedział o tym, że w komentarzach będzie ta jedna osoba, która zawsze będzie pisała, że
Agis, ty mały cwelu, ty przecież tylko winny się tłumaczy, jesteś winny cwel.
Ale czy tak naprawdę jestem winny, to dowiecie się po reklamach i tutaj zrobimy takie cięcie na reklamę, wiecie, i będzie tam płyn do chłodnicy czy coś tam, bo kurde, w ogóle widzowie ostatnio się mnie pytają, jaką markę płynu od chłodnicy polecam, a tak naprawdę nie mam pojęcia, po prostu idę do sklepu, kupuję pierwszą lepszą i wlewam tam, gdzie potrzebuję, czyli wiecie, na faję kapa. Bo ja ogólnie słyszałem, ale to tylko, wiecie, tylko legenda jest, także proszę nie testować, że ogólnie jak tam, wiecie, no zginamy bobra tam na szybko, to właśnie jak bierzemy płyn do chłodnicy, to wtedy się lepiej ślizga, także no wiecie, to legenda jest nowa na tubach kapa. Mam nadzieję, że wszystkie anegdotki, które były w tym odcinku, zrozumieliście. Jeżeli nie zrozumieliście jakiejś anegdotki, to możecie się udać właśnie do sekcji komentarzy, ponieważ tam na pewno ktoś, kurde, na to odpowie, albo ja na pewno będę chodził, odpowiadał na komentarze, co znaczą anegdotki, także zapraszam. Jeżeli historyjka wam się podobała, to możecie dać lajka, dlatego że następny odcinek będzie za 6,5 lajka. To jest, kurde, tak, dopiero wtedy, bo inaczej nie robię, bo nie ma motywacji, a to wiadomo, widzowie muszą mnie motywować, żebym robił to, co mam robić na tubach, czyli filmiki, lel. Tak czy inaczej, ja teraz spadam filmować streama, bo teraz streama odpalimy troszeczkę później, bo o 11, ale nieważne. A w takim razie, no cóż, ja bym tutaj spadał, dziękuję wam za oglądanie, za uwagę, życzę wam miłego, słonecznego dnia, twardej fai, oczywiście, jeżeli jesteś widzką, to no cóż, też masz twardą faję, prawda? No i cóż, do zobaczenia i cześć!
Ty kurde, teraz sobie przypomniałem jeszcze o tym, że jak teraz powiedziałem, że Wicki też mają twardą faję, a Wicki też są, tak naprawdę jest mało Widzek, ale są Wicki, kurde, to feministki się pewnie odezwą, że ten Agis, ten youtuber, kurde, dyskryminuje kobiety i mówi, że kobiety mają faję, o nie, my fucking god, man. Jeżeli umrę w przeciągu następnych, powiedzmy, 3 dni i zostanę zadźgany nożem kuchennym, to wiecie, kto mnie zabił, także wtedy możecie iść na policję i złożyć zeznania, że zostałem zabity przez jakąś feministkę, lel, bo nie ma fai, albo nie chce mieć fai. Nie, każdy chce mieć faję na planecie, prawda? Musimy zrobić taki protest wielki, aby właśnie każdy na planecie, zwierzęta, ludzie i owady, żeby każdy naprawdę miał faję tutaj na tej planecie, ponieważ to jest fajne akcesorium, prawda? Fają można przepchać rurę, albo rurą można przepchać faję, nie mam pojęcia, whatever. W każdym razie to był taki sekretny koniec filmiku. Mam nadzieję, że sekretny koniec filmiku wam się podobał. Jeżeli tak, to żegnam się z wami po prostu, nie będę tego przedłużał. God damn it i cześć!